Pierwsza myśl zawsze gdzieś wraca do dzieciństwa. Ja się urodziłem w Szczecinie i dzieciństwo spędziłem na Pogodnie.
Przede wszystkim zbiorniki wodne, których dookoła toczy się naprawdę wiele i coraz więcej jest terenów takich wykorzystywanych. Na przykład otwarty niedawno Floating Park Głębokie. Także wszystkie miejsca, które są związane z jakąś aktywnością sportową, to na pewno dla mnie są ulubionymi miejscami w Szczecinie.
Róg Kapitański i Storady, niedaleko Teatru Polskiego. To miejsce kojarzy mi się z Budapesztem. Są tam najwyższe kamienice w mieście, ze dwie albo ze trzy, które są ogólnie w ogóle najwyższe. Mają 5 albo nawet chyba 6 pięter. I to jest przepiękne, magiczne miejsce. Są takie ładne schodki. No i życzyłbym sobie, żeby takich miejsc było więcej.
Naszym ulubionym miejscem i łączącym nas wszystkich jest ulica Zaściankowa i numer domu 30, gdzie odbywaliśmy pierwsze próby zespołu i powróciliśmy zresztą na te śmieci jakiś czas temu znowu.
Jak wracam z wakacji, z dłuższego wyjazdu i najczęściej wtedy jest wieczór, jak wjeżdżam na trasę zamkową i objawia mi się panorama, katedra, urząd, zamek, to wtedy mam takie fajne uczucie, że jestem w domu.
Moim ulubionym miejscem jest właśnie Floating Arena w Szczecinie, ponieważ tam właśnie często mogę śmiało przyjść, zrelaksować się, ale też właśnie potrenować ze znajomymi.
Moim ulubionym miejscem w Szczecinie są wszystkie te miejsca, gdzie są ludzie.
Moim ulubionym miejscem w Szczecinie jest zdecydowanie ogród Różanka. Bardzo, bardzo polecam to miejsce każdemu, szczególnie latem, kiedy to wszystko rozkwita, kiedy pięknie pachnie, jest zielono, kolorowo, także na pewno to jest to miejsce moje ulubione.
Totalnie zakochany w tym mieście. Każda nowa napotkana ulica dla mnie jest cudownym czarem. Przecież żyłem przez jakiś czas w Paryżu. To są też i duże sentymenty związane łącznie też z klimatem, szczególnie zieleń. To jest wszystko tutaj. Wolne weekendy, żeglowanie, kajaki, cokolwiek, lasy dookoła. To jest miejsce, nie ma drugiego takiego w Polsce.
Bardzo mi się podobają te miejsca, które są kojarzone właśnie z wodą, z zielenią. Jezioro Dąbie, te miejsca, w które można popłynąć kajakiem, jachtem, te wszystkie wspaniałe kanały, w których można po prostu odpocząć. W Szczecinie jest tak, że o 16 można skończyć pracę, o 17 już gdzieś pływać, gdzieś być. I myślę, że to jest taka ogromna wartość tego, że z jednej strony jesteśmy w mieście, w metropolii, w szumie ulic, zgiełku tramwajów, a za chwilę możemy być w miejscu, gdzie latają orły bieliki. I to jest, myślę, coś, co zachwyca nie tylko mnie, ale wiele osób, którym pokazuję właśnie te wspaniałe miejsca Szczecina.
Za co lubisz Szczecin?
Za tramwaje.
To spotkanie jest takim z jednej strony zwieńczeniem zeszłego roku, a z drugiej strony powiedzeniem idziemy dalej.
The face that she keeps.
In a jar by the door. Who is it for? All the lonely people.
Patrząc z perspektywy miasta, ludzie są najważniejsi. I bo jeżeli społeczność dobrze mówi o sobie, docenia to wszystko, co robi, to buduje się taki klimat, w którym chce się działać.
Kilkanaście dni przed końcem roku 2012 pojawił się pewien utwór muzyczny. Olek Różanek i ambasadorzy Szczecina.
Dawno takiego sprzątania nie.
Jesteś zaskoczony odbiorem pastorałki?
W tych czasach to jest po prostu tyle tych informacji i tyle rzeczy. Jak ja wrzuciłem to na kanał, to po dobie miałem już kilka tysięcy odtworzeń i to było wow. Nie?
W zeszłym roku zaczęliśmy i chcieliśmy stworzyć projekt, który będzie dyskutował z tymi negatywnymi, z tymi takimi utartymi schematami.
Szczecin potrzebuje czegoś takiego też, żeby gdzieś w Polsce zaistnieć dzięki takim inicjatywom.
Chcielibyśmy, żeby Szczecin został odkryty.
Z całego serca powiem ci tak, rokrocznie coraz ciekawszy projekt, dlatego że coraz szerszy, to znaczy szerszy dlatego, że bierze w nim udział coraz więcej ludzi. Może nie tyle bierze udział, co jest zapraszanych. To jest dobry sygnał, to znaczy, że jest kogo zapraszać. To jest złożony projekt, nie tylko kultura. A mi brakuje troszkę architektury, czegoś, co nas naprawdę wyróżnia na tle polskich miast. Serca miasta my mamy na każdym kroku, my nie musimy walczyć o żaden rynek.
Panie prezydencie, a pana ulubione miejsce?
<laughs> To jeśli chodzi o czas pobytu, to na pewno.
Ja bym chciał, żeby powstał pozytywny, komunikacyjny wirus.
Odkryj na dobre Szczecin.